Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, Tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, mam styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie. Nowy rok, czyli czas na Q and A. Dziś postanowiłam odpowiedzieć na kilka, właściwie chyba osiem albo dziewięć najczęściej pojawiających się pytań w komentarzach, na YouTubie, na fejsie, na Instagramie i w wiadomościach prywatnych. To nie jest żadne takie Q and A, że ja pytam i Wy mi zadajecie pytania. Nie, nic z tych rzeczy. Wybrałam naturalnie to, co pojawia się najczęściej, a co ciekawe, najczęściej pytacie mnie o właśnie te dziewięć tych samych rzeczy. Także noworoczne Q and A, pierwsze w tym roku, zaczynamy. Mam metr sześćdziesiąt pięć wzrostu, a właściwie metr sześćdziesiąt siedem w kapeluszu. Natomiast przez to, czyli wiecie, no nie jestem ani wysoka, ani niska, e, takiego średniego wzrostu jestem, ale przez to, że mam proporcjonalnie krótkie ręce i nogi, to wyglądam na niższą o kilka centymetrów niż jestem w rzeczywistości. Wyglądam na krasnala, a jestem całkiem średniego wzrostu. Prawda jest taka, że ja używam na ogół bardzo lekkich podkładów albo kremów B B. Najbardziej lubię kremy B B i bazy, ale, e, też muszę powiedzieć, że ja mam genetycznie ładną cerę i skórę i dlatego to tak, e, dobrze wygląda. I, e, często się mnie pytacie, jaki mam podkład i tak dalej. A ja na ogół mam bardzo lekkie rzeczy, bo uważam, że im mniej na twarzy mamy, tym lepiej. E, natomiast muszę też przyznać, że ja po prostu mam po babci, po mamie bardzo młodą taką urodę. Zresztą to widać, no mam trzydzieści dwa lata prawie i widzicie, jak wyglądam. E, także mam taką dosyć młodą urodę i do tego jeszcze mam ładną cerę. Także najważniejsze info to to, że podziękowania należą się mojej mamie, moim babciom i mojej po prostu <laughs> rodzince. A sama polecam na ogół kremy B B, kremy C C, wszystko co jest po prostu lekkie, a wyrównuje kolor skóry. Moje vlogi nagrywam aparatem Sony Alpha pięć tysięcy sto. To jest mały bezlusterkowiec, to jest taki mały aparat, zobaczcie, w porównaniu do ręki. Teraz, y, jestem u mojej kochanej Ani, u której nagrywam to, żeby móc pokazać innym bezlusterkowcem, bo ktoś zgapił ode mnie pomysł na ten super aparat. A tak szczerze mówiąc, bardzo często o to pytacie, a ja mam ten sprzęt półtora roku, kupiłam go, dlatego że potrzebowałam w miarę małego, lekkiego aparatu do nagrywania w terenie. Bo jeżeli ktoś nagrywa w terenie, no to wie, że taszczenie ze sobą wielkiej lustrzany, Canona albo Nikona jest naprawdę problematyczne i myśmy nagrywali na wszystkie możliwe sprzęty już i między innymi też na wielką lustrzankę. Natomiast to, to jest taka rewelacja, dlatego że to jest mały, w miarę lekki aparat z piękną optyką.
Zresztą sami widzicie na filmach, ale dobre w nim jest to, że on ma wymienną optykę, czyli że możecie dokupywać do niego, dokupować, ładnie mówiąc, lepsze obiektywy. I to jest bardzo istotne i od pół roku, prawie pod każdym filmem pytacie, czy zmieniłam sprzęt albo czym nagrywam, dlatego że tutaj w tym aparacie w ogóle on jest, no, on jest rewelacyjny po prostu, co mam wam dużo powiedzieć. Też jest tutaj odsuwany ten, odsuwany ekran i tak dalej, no świetna sprawa, ale yy, co jest w nim fajne właśnie, to to, że ma bardzo dobry ten swój kitowy obiektyw, bo to jest szesnastka, szesnaście pięćdziesiąt pięć, dosyć jest jasny, yy, także, także fajnie, ale do niego można właśnie dokupować inne obiektywy. I ja pół roku temu kupiłam sobie właśnie obiektyw, to się normalnie po prostu zmienia, bez żadnego problemu. Dokupiłam sobie e, przepiękny obiektyw, to znaczy obiektyw z przepiękną optyką, od razu zauważyłyście. I to jest trzydziestka piątka, bardzo jasna, światło jeden przecinek osiem, ze stabilizacją dodatkowo, także jeszcze do tego jest samoostrząca, czyli po prostu mam piękne rozmycie, w ruchu sam mnie ostrzy, nic się nie rusza, nic mi w ogóle, wiecie, nic się złego z nim nie dzieje i ten obiektyw bez problemu mogę sobie tutaj do tego włożyć i mieć po prostu z ładnej optyki piękną i idealną optykę. No i ten sam aparat w sobie jest dosyć e, drogi, to znaczy był, bo kosztował półtora roku temu około ponad dwa tysiące, e, chyba dwa tysiące czterysta jakoś, czy dwa tysiące trzysta, nie pamiętam. Natomiast teraz jest pewnie tańszy, bo po prostu już staniał, ale ten obiektyw, który no, robi mega robotę, ale niestety jest bardzo drogi i on kosztował też około dwa i pół tysiąca, myślę. Tak, ten obiektyw tyle kosztował, no i nagrywam nim już vlogi i te wszystkie piękne przebitki od pół roku, no ale opłacało się, nie musiałam kupować jakiejś ciężkiej lustrzany. Warto wiedzieć po prostu, że małym nakładem, a odpowiednią wiedzą, to znaczy małym i lekkim, chodzi mi o to, że ten aparat jest naprawdę malutki, możemy mieć super, super jakość. Ja go zawsze polecam, ale to decyzja należy do każdego po prostu, czym będzie wygodnie nagrywać. No, vlogi w terenie to jest coś, co się ciężko nagrywa, zresztą nie bez powodu mało dziewczyn nagrywa vlogi w terenie po prostu i takie jakieś filmy, które są poza, poza domem, bo to jest po prostu trudne i wtedy im lżejszy i mniejszy sprzęt, tym lepiej. Ale ym, jeszcze jest taka coś, takie coś jak dźwięk i to jest ważne, bo to jest coś, czego nie widać, a co słychać. Teraz słyszycie pogłos, bo nagrywam tylko dźwięk na aparat, chociaż te aparaty mają też dobre, e, dobre mikrofony. Natomiast normalnie i też dosyć często nagrywam dźwięk na taki mały rejestrator, to jest ZOOM H jeden. Te nazwy będą na dole. Zresztą Ania pokazuje mi tutaj, że też ode mnie, nie, to ja od ciebie go zgapiłam. No właśnie, bo ja miałam też większe tego typu rejestratory, bo Konrad się muzyką zajmuje. Ale faktycznie tak to jest, że zgapiłam ten od Ani. Um, I to jest coś, czego nie widać i ja potem e, natomiast to słychać. I teraz słychać pogłos, chociaż postaram się go w programie zminimalizować, żeby, żeby dobrze brzmiał dźwięk, ale normalnie dźwięk nagrywam też często właśnie na ten rejestrator, kiedy chcę, żeby mnie było bardzo, bardzo dobrze słychać, bo to jest coś, czego się nie widzi, a co się czuje. I do niego mam jeszcze taką fajną mysią cipkę. Tak się śmieję oczywiście, <laughs> ale to jest tak, że po prostu jeżeli na przykład mam wiatr na zewnątrz, a chcę nagrać strój dnia na mikrofon albo cokolwiek na mikrofon, właśnie na ten rejestrator, to nakładam na niego taką no mysią cipkę, no mysią cipę, tak to nazywam pieszczotliwie, ale generalnie taki zestaw dźwiękowy jest yy, rewelacyjny, też go polecam. Vlogi montuję w programie Adobe Premiere C C wersja dwa tysiące piętnaście. To jest program profesjonalny do profesjonalnej obróbki wideo, który jest dosyć trudny, ale jeżeli na przykład korzystacie z takich programów jak Photoshop albo z tego typu edytorów zdjęć czy wideo, to bez problemu się nauczycie. Skoro ja się nauczyłam, to Wy też się możecie tego nauczyć. Zresztą wiecie, jak to dzisiaj jest, nieważne jaki jest program, to tylko wchodzicie na YouTube'a, wpisujecie jak podstawowa obsługa tego i tego programu i wszystko macie, jakieś tutoriale, także to jest wszystko do ogarnięcia. Ważne info przy tym programie jest takie, że um, go nie trzeba teraz kupować e, w całości, bo on kiedyś był bardzo drogi, licencja na niego kosztowała kilka tysięcy, około sześciu siedmiu tysięcy i um, na szczęście Adobe poszło po rozum do głowy i na wszystkie swoje programy, w tym też na Photoshopa albo na różne inne, właśnie z rodziny Adobe, <laughs> oferuje takie coś, że możecie go wynajmować co miesiąc, płacić dwadzieścia pięć euro około, ja płacę dwadzieścia pięć euro i co miesiąc mam dostęp do najnowszej wersji właśnie Adobe C C i mi się wydaje, że w tym momencie tylko ta, tak można kupić te programy, że już nie można ich kupić w takiej licencji za kilka tysięcy. No i po prostu logujecie się tam do clouda i sobie wybieracie po prostu tam miesięczną subskrypcję, no i za taką kasę możecie mieć co miesiąc najnowszy, najno, najnowsze oprogramowanie. I tam jest też fajnie, bo tam też są jakieś pakiety, że można mieć trzy programy w jakichś lepszych cenach co miesiąc. Tam są też zniżki studenckie, jak jesteście studentami, no musicie sobie po prostu wejść się zalogować. Co jest też istotne, to to, że wtedy możecie mieć taki program na trzech komputerach zainstalowany i to jest też ważne, że to nie jest tylko, że ściągacie na jednego kompa i tam musicie wszystko robić, ale na przykład jak ja korzystam ze stacjonarki i laptopa, to mogę i tu, i tu mieć pobrany ten program i tu, i tu mogę z niego korzystać, tylko nie mogę na dwóch urządzeniach w tym samym czasie. No ale to wiadomo, że tego nie robię po prostu, ale to jest ważne, że można mieć w kilku miejscach. Ehm, czy coś jeszcze jest ważne? Aha, i ważne jest jeszcze to, że na początku ściągacie sobie miesięczną, bezpłatną wersję próbną i to jest super. I tak można zrobić przy każdym programie w tej usłudze, w tej chmurze i przez miesiąc czasu możecie sobie korzystać totalnie za darmo z najnowszej wersji. No zobaczycie sobie, czy Wam to odpowiada i potem albo ona wygasa, albo kupujecie sobie właśnie tę miesięczną subskrypcję i to jest też według mnie super. Jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe, bo to jest też ważne przy wideo, że no musicie mieć e, dosyć dobrego kompa, dużo miejsca na dysku, to ja oczywiście tego nie pamiętam, pamiętam tylko, że musi być dysk szybki S S D, że musi być minimum cztery giga ramu, najlepiej siedem czy tam osiem, i tak dalej. Natomiast jeżeli będziecie ściągać ten program sobie, na przykład Adobe Premiere, ten mój, albo Sony Vegas na przykład też jest popularnym programem, to tam w tym, zanim go ściągniecie, to tam są em, minimalne te mm, wymagania, jeżeli chodzi o kompa i o monitor. E, I tam sobie zobaczycie po prostu, porównacie ze swoim komputerem, czy macie na tyle kompa ok, że Wam ten, tę obróbkę wideo pociągnie. A jeżeli nie, no to niestety trzeba ogarnąć innego kompa, tudzież inny monitor, bo czasem tak jest, że komp jest spoko, a monitor jest na przykład bardzo stary i nie wyrabia. Um, także tam sobie przy okazji te, ściągania tego programu, ja nawet nie wiem właściwie, czy Sony Vegas ma taką darmową wersję jak Adobe, pewnie ma, bo to, bo to, bo to no, zawsze jest fajnie wypróbować i to jest super. No ale przy ściąganiu tego programu sobie zobaczycie, czy po prostu wasz komp daje radę. Nie, nie jestem weganką. Nie zamierzam być, natomiast szukam zawsze teraz wegańskich restauracji i miejsc z jednego niestety niefajnego powodu, a mianowicie dlatego, że ponad rok temu została wykryta u mnie poważna nietolerancja mleka odzwierzęcego całego i mąki pszennej. No i jak się dowiedziałam rok temu, to ogólnie wiecie, to będzie taka osobista odpowiedź bardzo, ale pytacie często, czy przeszłam na weganizm i często te pytania są takie trochę podszyte agresją, że czy ja to robię, bo to jest modne, albo jeszcze też często pytacie, czy schudłam, albo że widzicie, że schudłam, co jest prawdą, a wytłumaczenie właśnie no nie jest zbyt ciekawe, no ale jest logiczne i prawdziwe, a mianowicie przez tę nietolerancję. Um, ogólnie ja też się przymierzam do nagrania całego filmu na ten temat, bo już jestem ponad rok na tej diecie i naprawdę czuję ogromną różnicę i może zrobię wyjątek od tych ubrań i kiedyś nagram film, żeby może komuś pomóc, wynikający z mojego doświadczenia. Ale słuchajcie, wracając do tego, o czym chciałam mówić, to jeżeli macie nietolerancję mleka odzwierzęcego całego i pszenicy w każdej postaci tego wszystkiego, to się okazuje nagle, że dziewięćdziesiąt procent rzeczy, które są w sklepach, które są w restauracjach, wszędzie, są nie dla Was po prostu. Ja na początku byłam mega załamana, chodziłam i po prostu okazywało się, że wszystko, czego się chwytam, wszystko, co jadłam, było nie dla mnie. I, ym, no i tam nauczyłam się sobie z tym radzić i tak dalej. Zresztą na Snapie często pokazuję, co kupuję albo co jem, bo to jest po prostu... Normalnie tego nie pokazuję, bo wydaje mi się to takie trochę dziwne, ale... E, no ale wiem, że w tym momencie mogę komuś pomóc, bo sama wiem, jak to jest, jak się ma takie alergie, a na przykład nawet samo mleko, wyobraźcie sobie, to nie jest tylko mleko. To są, to jest wszystko, to jest wszystko, co zawiera mleko, śmietanę, sery, jogurty, wszelkie przetwory mleczne, wszystko, co zawiera serwatkę, mleko w proszku, wszystko. I teraz na przykład sobie weźcie coś z lodówki albo pójdźcie do kuchni, zobaczcie, co macie ogólnie wszędzie i zobaczcie, zobaczycie, że większość z tych rzeczy zdecydowana zawiera albo mąkę pszenną, albo mleko. W jakiejkolwiek postaci z tych dwóch rzeczy. Także no to naprawdę nie jest fajny news.
Ale mm, wracając do tego weganizmu, chodzi o to, że jeżeli ja idę gdzieś ze znajomymi coś zjeść, to na ogół niestety w normalnych restauracjach kończy się tym, że nie dość, że się kubkowato wypytuje non stop, a czy to ma śmietanę, a czy to ma coś tam, bo się okazuje, że nawet jeżeli nie ma tego w składzie, to często coś jest smażone na maśle, albo często jest zabielane śmietaną i nagle okazuje się, że jednak to mleko albo ta mąka pszenna gdzieś tam jest w tych kotletach, że niby, nie, niby tego nie ma wypisanego, ale jednak jest. Um, także nie dość, że muszę się pytać, to jeszcze potem się okazuje, że z całego menu ja mogę zjeść jedną sałatkę i to jeszcze bez chleba i to jeszcze przy jakichś tam zamiennikach. Także mm, ja na ogół szukam wszędzie restauracji albo knajp wegańskich, dlatego że tam mam pewność, że na bank nie będzie nic zwierzęcego, czyli na bank nie będzie żadnego mleka, a to już jest bardzo dużo. Dodatkowo te restauracje często szukają alternatywy dla pszenicy i bardzo często wszystko jest i bez e, żadnego mleka, i też bez pszenicy, więc ja idąc do takiego miejsca e, mam pewność, że będę mogła większość rzeczy zjeść i że będę miała wybór i że coś zjem smacznego, a nie z przymusu jedną rzecz po prostu z trzydziestu rzeczy w menu i jeszcze z takim, wiecie, wypytywaniem się obsługi, a często obsługa nie wie i to są takie kłopotliwe sytuacje. Um, także tak, dlatego po prostu pytam się o miejsca wegańskie, pokazuję takie jedzenie, e, ale nie dlatego, że jestem weganką, bo nie jestem i nie zamierzam być. O, w ten sposób, z przekonania. Co Wam jeszcze mogę a propos schudnięcia jeszcze, bo to jest też częste pytanie, to tak, schudłam, ale to jest po prostu efekt właśnie tego, że prawie <laughs> nic nie mogę jeść, śmieję. I często noszę też ze sobą swoje jedzenie i, i ogólnie no e, czuję się świetnie, ale no to są też właśnie jakieś tam skutki, skutki, skutki uboczne, że cały czas gdzieś tam mniej lub więcej tracę na tej wadze. Ale jak mówię, szykuję się, może jeszcze z miesiąc poczekam, żeby jeszcze sobie przemyśleć dobrze, muszę sobie zrobić dobry konspekt, żeby o wszystkich aspektach powiedzieć. Szykuję się do nagrania filmu właśnie na temat takich nietolerancji pokarmowych na własnej skórze. Przeżytych. Przeżywam je właściwie cały czas. Na ustach mam na ogół jedną z trzech moich ulubionych czerwieni albo moją ulubioną szminkę w kolorze ust. I to są niezmiennie od bardzo długiego czasu te same szminki. Pierwsza z nich to jest oczywiście Russian Red z Maca. To już jest mega recha, bo ja tę szminkę mam ponad dwa lata już, czy około półtora roku. To jest bardzo ciemna, fajna czerwień, bardzo ją lubię, śmieję się, że mogłabym być polską ambasadorką tej szminki, bo naprawdę non stop ją noszę. Do czerwieni noszę zawsze konturówkę Maca czerwoną po prostu, Red przez dwa D. Taką ma po prostu nazwę, Red D. Także do każdej z czerwieni zawsze smaruję się tą konturówką. Druga moja ulubiona czerwień, którą mam półtora roku, to jest Y S L Yves Saint Laurent. To jest taka cieplutka czerwień, bardzo ciepła. Ona trochę sprawia, że moje żółt-, zęby są <laughs> żółte. Natomiast ja ją strasznie lubię nosić w czasie takim Wiosenno-letnim, tak, kiedy jestem troszkę opalona, tak leciutsieńko, to właśnie ona jest świetna. Natomiast dostałam ją w ogóle na trzydziestkę od, od przyjaciółek i mm, lubię ten kolor. Natomiast zobaczcie, jakie w ogóle dziadostwo się zrobiło z opakowania. To jest niby ekskluzywna marka z bardzo fajnym kolorem, ale zobaczcie po prostu, co tutaj e, się dzieje, jeśli chodzi o opakowanie. Strasznie po prostu brzydkie się zrobiło, porysowało, w ogóle zeszło to złoto. No ale kolor lubię i, i polecam, bo jest świetny. A ostatnio moja ulubienica od listopada, ją dostałam od Ewki, <laughs> naszej Red Lipstick Monster, to jest Golden Rose, czyli szminka, która jest w bardzo dobrej cenie, również ma podobny kolor właściwie do tego Yves Saint Laurent, bo to jest ciepła czerwień, fajna, ale ją mam non-stop na ustach. Non-stop mam e, ostatnio e, ją i to jest, jaki to jest numer? To jest numerek sto osiemnaście. Także przez ostatnie, nie wiem, trzy miesiące chyba ani razu nawet maka nie używałam, ani Yves Saint Laurent, tylko non-stop mam tę sto osiemnastkę, ona na różnych ustach wygląda inaczej. No i jak to z Golden Rose bywa, jest w dobrej cenie. Natomiast jeżeli mam moje naturalne usta, to mam na sobie L'Oreala, to jest L'Oreal Color Rich. Um, to jest to taka seria, co dziewczyny dostawały, ja też dostałam ze swoim grawerem, ale już nieraz powtarzałam, że oni idealnie trafili w kolor moich ust. Po prostu to jest kolor moich ust. Także jeżeli mam usta naturalne, to mam na ogół tą trzysta siedemdziesiąt ósemkę. Tu jest jeszcze ona ładniej ten kolorek pokazany. trzysta siedemdziesiąt osiem Color Rich. Także jeżeli na ustach cokolwiek widzicie u mnie, to na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent widzicie którąś z tych czterech szminek. Moją fryzurę, która teraz jest skrzętnie schowana, e, wykonuje Kasia. To jest moja Kasia, e, do której chodzę już bardzo długo i ona przyjmuje w salonie Atelier na ulicy Nożowniczej i to ona mnie ostrzygła e, wiosną zeszłego roku tak na pół krótko, potem w lipcu na krótko. Ona dba o moje e, falowane włosy, żeby się pięknie układały i jeżeli chcecie do niej się wybrać, to kontakt, numer telefonu będzie w opisie pod filmem. Także tak, to wszystko, co się dzieje na mojej głowie, zawdzięczam mojej Kasi. Niestety nie można się ze mną umówić. Ja dostaję bardzo wiele wiadomości w tej sprawie. Ale kurczę, wiecie co, ja po prostu nie wyrabiam się czasowo, w ogóle absolutnie nie. I e, no chciałabym się rozdwoić, rozstroić, jakby było dziesięć takich radzek, to by każda chodziła na zakupy. E, natomiast e, kurczę, jeżeli ja mam do e, wyboru e, przygotować film, który, za którego przygotowanie zajmie mi na przykład trzy cztery dni i ten film, jakiś fajny poradnik albo ogólnie film, obejrzy tysiące osób i będę mogła zagościć w domach, no was wszystkich po prostu, ym, i wam pomóc, poradzić, coś tam zainspirować, a w tym czasie iść z trzema osobami na zakupy i tylko trzy, tym trzem osobom doradzić, no to No to właśnie, no to ja wybieram po prostu przygotowanie filmu na YouTube, bo to sprawia mi większą radość i wiem, że dotrę do większej ilości z Was. No ale niestety przez to nie mam czasu na chodzenie z osobami prywatnymi na zakupy, po prostu. Także niestety może kiedyś to się zmieni, zobaczymy, jeżeli wymyślę sposób, żeby się rozdwoić albo roztroić. Na razie niestety, no nie ma, nie ma takiej opcji. U Radzki, to znaczy u mnie, <laughs> już jest wiele filmów w temacie książek o modzie, które ja polecam. I tutaj w tym momencie wyświetlą Wam się adnotacje, linki do dwóch e, największych filmów. Jeden nakręciłam chyba trzy lata temu albo cztery, a drugi dwa lata temu. I te informacje, te książki są wciąż aktualne, także sobie wyświetlcie, obejrzcie i te książki bardzo polecam. I teraz jeżeli chodzi o książki o modzie, to jest podstawowe jedno pytanie. Czyli czy szukacie książek o modzie jako takiej, czy szukacie książek o stylizacji osobistej? Bo to jest różnica, one są trochę inne, natomiast tak czy owak polecałabym Wam. Może teraz nie wymienię tytułów takich konkretnych, kilka, które wymienię, będą w opisie na dole, plus oczywiście obejrzyjcie koniecznie te konkretne filmy. Natomiast polecałabym Wam na pewno zacząć przygodę od historii mody. To znaczy po tym, jak już oczywiście będziecie się teraz orientować, co jest, są projektanci i tak dalej, jakie są kolekcje, to zacznijcie swoją przygodę od historii mody, dlatego że wydaje mi się, że w każdej dziedzinie bez znajomości historii mody i hi-, nie, historii mody, <laughs> historii danej dziedziny ciężko jest ruszyć się dalej. I wydaje mi się, że znajomość historii e, bardzo nam pomaga w rozwoju e, w danej dziedzinie, także historia mody jest czymś bardzo ważnym, zwłaszcza że teraz moda obecnie czerpie non-stop z poprzednich lat. I ja nie mówię tutaj o ostatnich stu latach, czyli o tym, z czego już tak na maksa czerpie i co na ogół teraz wszyscy kojarzą, ale ja mówię o cofnięciu się do Egiptu, do Grecji, do piętnastego, szesnastego, siedemnastego, osiemnastego wieku, bo tam jest również bardzo wiele modowych zagadnień wyjaśnionych, pojawia się tam, tam są prawdziwe nowości, coś, co oczywiście dzisiaj wraca i coś, co musimy wiedzieć, żebyśmy potem nie gadały jakichś bzdur, że nie wiem, sukienka z um, odcięciem pod biustem powstała w latach dwudziestych czy coś. Nie, nie, proszę Was. Także um, koniecznie historia mody, czyli François Boucher, historia mody, wszelakie książki, albumy dotyczące historii mody po polsku czy po angielsku, to wszystko będzie dobre, dobre i to często znajdziecie na sztuce tego typu książki w księgarniach. Nie na dziale poradniki, tylko na dziale, czy tam hobby, tylko na dziale sztuka. I tutaj też w tych filmach, do których adnotacje się wyświetlają albo już się skończyły wyświetlać, też książki o historii mody polecam. Także najpierw ta historia, później historia wielkich domów mody. To jest bardzo fajna rzecz, dlatego że tam często, tak jak ostatnio mówiłam w inspiracjach, w ogóle wystarczy oglądać moje inspiracje, żeby wiedzieć, jakie książki dotyczące mody są dobre, bo tam polecam tylko dobre książki, które zrobiły na mnie wrażenie. Ale wracając do tematu em, głównego, do głównej mojej myśli, historie domów mody są bardzo fajne i projektantów, dlatego że tam poza tymi typ Tymi projektantami, o których jest mowa, tymi domami mody, często jest też cała historia wokół wyjaśniona. Cała historia mody danego okresu, tak jak ostatnio o Louis Vuitton na przykład. To była moda dziewiętnastego wieku i przełomu wieków świetnie tam powyjaśniana. Nie tylko zagadnienia związane z marką Louis Vuitton, ale ze wszystkim w koło. Także tam książka o Pradzie też kiedyś polecałam, o Versace, jest mnóstwo takich książek, jakieś kobiety o projektantach, kobiety na przykład w świecie mody, faceci w świecie mody, mężczyźni i tak dalej. Polecam Wam te książki ze względu na to, że właśnie one często opowiadają o całym okresie, o całych latach danej mody, nie tylko o tym projektancie. Później koniecznie mm, potrzebujecie jakiejś książki z materiałoznawstwa, jeżeli się modą interesujecie, jeżeli chcecie w modzie się kształcić, w modzie pracować albo być nawet stylistą, powiedzmy, w sesji zdjęciowych, w gazecie osobistym, no obojętnie jakim, no musicie wiedzieć coś o materiałach i jest taka jedna fajna książka, której ja nigdy nigdzie nie pokazywałam. Ja ją kiedyś miałam, ale ją chyba pożyczyłam gdzieś o materiałach. Też link będzie, znaczy nie link, tylko tytuł tej książki dam, podam na dole tutaj w opisie, jest bardzo dobra. Później fajnie, żebyście na przykład zapoznali się z kilkoma książkami dotyczącymi C S R, etyki w modzie, tego co się dzieje teraz w biznesie, jak to wszystko jest produkowane. Kiedyś robiłam też, w tym momencie wyświetli Wam się link, świetny film półgodzinny na temat świetnej książki Małgorzaty, nie, nie pamiętam, Płonki chyba, tak, Płonki, o C S R, po polsku jest ta książka do kupienia, tu będzie film, koniecznie sobie obejrzyjcie. Świetną książkę też teraz czytałam, Życie na miarę. O Jezu, bardzo, bardzo ciężką i chyba nakręcę w ogóle o niej osobny film. Też o tym, co się dzieje w Bangladeszu, też o tym powinniście poczytać. E, także tak e, teraz mówię o książkach, nie o konkretnych tytułach, tylko o tym, jak podejść tak zagadnieniowo do tego. I teraz, jeżeli chcecie być e, stylistą, zajmować się doradzaniem ludziom, <laughs> że tak powiem, stylistą osobistym, to fajnie jest przejrzeć książki poradnikowe już bardziej, ale od razu Wam powiem, nie takie poradniki w stylu Garance Doré, nie takie książki rozrywkowo-modowe, albo Madame Chic, czy tam jakiś, nie wiem, jak być stylowym, bla, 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 nie, nie. Bo to są książki, które są dla osób, które nie, znaczy, to znaczy nie są, wydaje mi się, książki dla profesjonalistów po prostu, tylko to jest taka rozrywka. One są fajne i są modowo wciągające, inspirujące, ale to nie jest coś, z czego wy się czegoś nauczycie. Najlepsze są w tym temacie książki takie poradnikowe, gdzie widać na sylwetkach i gdzie są konkretne porady. Na przykład Trini i Suzana, te poradniki ich już takie osławione, no one są cały czas dobre, ja uważam, że one są dobre. Gogwan, jakieś takie, gdzie wiecie, gdzie widzicie przed po, gdzie widzicie, jak na tej sylwetce się zmienia sylwetka, gdzie są dokładnie wyłożone jakieś tam nauki o proporcjach ciała i tak dalej, bo to wszystko jest nauką. Um, także te książki koniecznie sobie, sobie znajdźcie. Um, oczywiście jest też rewelacyjna książka Radzka radzi Tobie dobrze w tym, gdzie też tam na sylwetkach jest wszystko pokazane. Nie no, śmieję się, ale tego typu książki Wam pomogą bardziej niż jakaś Madame Chic, czy tam, nie wiem, Elementarz stylu, czy coś, coś w tym stylu.
E, także także te, te, te koniecznie. E, też świetną książką jest na przykład książka Doroty Wellman, tu ją w ogóle widzę za sobą, gdzieś leży. Już się pewnie przykurzyła nieźle. E, kiedyś ją polecałam i ona jest dobra, jeżeli chodzi o sylwetki powiększone, bo jeżeli będziecie chcecie być stylistą, no to fajnie też nie tylko ubrać sylwetkę rozmiarów do czterdziestu dwa, ale też powyżej czterdziestu dwa. Także ona, jeżeli chodzi o typ powiększonego jabłka, to jest jeden z najcięższych typów w ogóle, chyba najcięższy typ sylwetki do ubrania, jaki istnieje, to tam powiększone jabłko jest rozłożone na czynniki pierwsze, także tę książkę polecam. Um, także tak, w skrócie, ja ogólnie nagram chyba niedługo jakiś taki film, gdzie polecę, nie wiem, czterdzieści książek, bo bym musiała je wszystkie zebrać, wszystkie pokazać, to będzie długi film, ale mm, pokażę ze wszystkimi tytułami dokładnie co i jak. W każdym razie podeszłabym, gdybym szukała dobrych książek teraz do zadania właśnie dziedzinowo. Trochę projektantów, trochę historii mody, e, trochę tego, co się teraz dzieje, czyli C S R, trochę, czyli produkcji, trochę materiałoznawstwa, trochę nauki o proporcjach i na pewno dużo ciekawych rzeczy się dowiecie.
Także to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, możecie je zostawić na dole, w miarę moich możliwości odpowiem. Ale jeżeli za jakiś czas nawarstwi się znowu dużo tych samych pytań, to będzie po prostu kolejne Q and A. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!